Witajcie, moi drodzy, na kanale. Oczywiście zapraszam do subskrypcji um, treści, które zamieszczam. Wiecie co? Wstałem dzisiaj z takim wesołym, radosnym sercem i takim chceniem, pragnieniem w moim sercu jest to, aby trwać w relacji z Chrystusem Jezusem w Duchu Świętym i w ten sposób, poznając Jego, Jego głos, um, poznawać Ojca. Naprawdę jest to taki niesamowity przywilej dla tych, którzy um, już uwierzyli w Ewangelię, o zbawieniu w Chrystusie Jezusie, o nowym życiu w Chrystusie Jezusie. Więc, moi drodzy, to jest niesamowite, że można z łaski Bożej trwać w tym darze z nieba, w tym darze, którym jest Chrystus zmartwychwstały w nas. To jest niesamowite, że po prostu w takiej prostocie, bez jakiegoś systemu, bez ludzi, bez jakichś tam pośredników, nawet bez litery, wiedzy, takiej, wiecie, książek i tym podobnych rzeczy, można po prostu swoje serce otworzyć i powiedzieć: Panie, wypełnij mnie, Panie, zalej mnie, zalej moje serce, moją duszę, uczucie, emocje, myśli, wyobrażenia, cele, plany, pragnienia, moją wolę, zalej mnie swoją obecnością, zalej mnie w całości, przeniknij mnie, wypełnij mnie, porwij mnie w Duchu Świętym. Ja nie chcę stać, wiecie, moi drodzy, tylko um, na brzegu albo, wiecie, w rzece Ducha Świętego, tak tylko na początku po, po kostki, ale pragnieniem moim jest być porwanym, być tym, który płynie w nurcie Ducha Świętego, w nurcie żywego Słowa. Pragnę być w tym, co Bóg czyni dzisiaj na ziemi, moi drodzy. Chrystus Jezus, ten, którego przyjęliśmy przez wiarę naszych serc jako Boży dar, żyje w nas i On jest tym, który jest cały czas taki sam, się nie zmienia. Jaki był, taki jest i taki zawsze będzie. Więc, moi drodzy, ta Boża miłość, Boża moc, Boża chwała, Boża obecność w nas jest. Żywe Słowo Boże w nas jest. Żyjąc w Chrystusie, żyjemy jako sprawiedliwi przez wiarę naszych serc. Żyjąc w Chrystusie, wyrażamy nowe życie, życie Boga, naturę Boga, Słowo Boga, plan Boga, ten Boży potencjał, um, którym On jest w nas, wyrażamy to wszystko również na zewnątrz względem innych ludzi. Bo do tego Bóg nas powołał, kochani. I to jest niesamowity przywilej, e, niesamowita łaska. I do tego wam, was zachęcam, abyście hmm, zastanowili się, co robicie z tą łaską. Czy naprawdę żyjąc w Chrystusie wyrażacie Go.